I jesteśmy znowu. To jest część druga naszego sparingu. Sparing jak na razie być może udany bądź nie. Dobra, wysiadł, wysiadł, wysiadł. Wysiadł, wysiadł, wysiadł. Wal go, wal go, wal go, wal go, wysiadł. Nie jest w środku, nie jest w środku, schował się. Oberwał? Dobra, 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 okej. Ekstra, ekstra, ekstra. Biegnę, biegnę na A, biegnę na A. Biegnę na A. Nie wsiadaj w czołg. Po prostu nie rozpieprzaj go nawet. Po prostu pokryjmy go, bo oni będą chcieli go odzyskać. Dobra. Jestem na A. Świetnie, świetnie. Zabiłeś go? On tu jest. Dobra, dobra, dobra. Ekstra, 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 ekstra. Cholera, zostało nam 75 kuponów. Jak na razie przegrywamy, także powinniśmy zdobyć jak najwięcej punktów i przewagę kill death. Także jak na razie jest dobrze. Zabiłeś pięciu, ja zabiłem jednego. Co jest cienkie, <laughs> jak na razie. Dobra, napierdalają czołgiem, także zdobywamy. Pod mostem, pod mostem biegniemy, chodź pod most. Tak, C4 i jedziemy. Strzela, strzela. Dwóch, dwóch, dwóch widzę. Gdzie on jest, gdzie on jest? Dobra, granat poszedł. Biegnę z drugiej strony mostu. Jeszcze jeden został, tylko nie wiem gdzie. Dobra, widzę go, widzę go, widzę go. Biegnie na ciebie, biegnie na ciebie, uważaj. Pod most biegł, Speedex wbiegł pod most. Dobra, padł jak kawka. Ło, oberwał drugi. Oberwał drugi. Przejmij B. Widzę, za tobą jest, za tobą jest. Cholera, uciekł mi. Ekstra, świetnie, brawo. Oberwali, oberwali.
Oj, Leon, Leon, nie uciekaj mi teraz. Nie chcę zostać sam. Kryję ci dupę. Ale dobra. Kolega na chwilę zszedł. Zostałem sam. Widzę, są w budynku na B, tym głównym. Speedex nie żyje. Speedex nie żyje. Może być tam jeszcze jeden. Uważaj. Wejdź na górę, wejdź na górę, wejdź na górę. Będziesz miał dobre oko. Dobre oko będziesz miał. Widzę jednego, do bagi wsiadł. Jest, znowu Speedex spadł, ale gościu jest DPV. Uważaj, uważaj, będzie strzelał. Uważaj. Świetnie, mega. Dzięki wielkie, bardzo dziękuję. Wchodzę na dach, wchodzę na dach. A więc chyba wygraliśmy. Tak jak mówiłem Państwu, nie zawiedliśmy Was, kochani. Polecamy do oglądania naszych filmików. Zginąłem tylko raz, to jest najwspanialsze. Pozdrowienia dla naszych kolegów, którzy nas wspierali, oglądali i którzy z nami walczyli. Zapraszamy do komentowania, do pisania w dyskusjach. Jeżeli chcecie z nami jakiś sparring lub coś w tym rodzaju, lub zagrać jakieś większe mecze, oczywiście zapraszamy. Pozdrawiam Was serdecznie. Ciao chłopaki, ciao.